Halo, cześć, witajcie, ja jestem Czepiox, to jest pierwszy odcinek naszej serii Zagrajmy w The Binding of Isaac Repentance. Yy, to jest mój nowy kanał, ponieważ stary kanał został usunięty, więc nagrywam od nowa, cóż mogę powiedzieć. Lecimy z gierką. Po prostu Isaaciem na hardzie, pierwszy run. To będzie krótkie, bo to tylko do serca matki. Aha, czekajcie, jest jeden problem. Ja muszę mody wyłączyć wszystkie. Okej. I możemy lecieć. Nie wiem, czy gry nie mam za głośno. Ale powinno być git. Nie będę ściszał, bo ostatnio jak nagrywałem, ściszyłem tę muzykę, to było straszne. Strasznie byłem za cichy. Znaczy Jezu, za cichy. Za głośny. Okej, padać tutaj szybko, proszę. Więc odcinki będą się pojawiać codziennie. Bomber Boy plus pięć bomb, spoko. Powinny się odcinki pojawiać codziennie. Jeszcze zobaczymy, jak będę miał czas. Tak, no nowo do Isaaca wrócić po przerwie to jest ciężko. Najgorszy boss, który mógłby się trafić na pierwszym piętrze. No nie wołaj już ich. Padaj, padaj, szybko. No i leżysz. Tears up, spoko. I piętro numer dwa. Basement dwa. Jeśli, jeśli nie otrzymamy tu obrażeń, jest szansa na odblokowanie achievementu pod nazwą Bomber Boy. Dokładnie tak. Znaczy Jezu, Bomber Boy. Bas, Basement Boy. Tak się nazywa ten achievement. Nie możemy otrzymać obrażeń. Klucz będzie do Treasure Roomu.
Następny odcinek już będzie z modami, to możecie... Nagram go jeszcze nawet dziś, ale nie wiem, czy na dzisiaj wyjdzie. Jeszcze zobaczymy. Um, czy to zmniejsza dalej damage? Nie, nie zmniejsza. Chociaż mogłem zostać przy łzach. Kurde, mogłem zostać przy łzach. No ale dobra, skoro już wzięliśmy, to niech tak będzie. O, gdybyśmy teraz dali Spoonbender. Gdybyśmy Spoonbender dostali, to jest Kamilikiem. Serio, skrzynka, liczyłem na Soul Heart, żeby obronić moje szanse na Devil Room. Ten laser ich odpycha. Jak Knockout Drop na przykład, albo jak Pisces. Nie Pisces, tylko... Nie no, Pisces ich odpycha. Ale to technologii do dupy jest, szczerze. Idziemy otworzyć tamtą skrzynkę, może tam będzie Soul Heart. O! Jest Soul Heart. Na to liczyłem. Teraz to Brimstone to był wybawienie, nie? Jak ja to uniknąłem, to ja nawet nie wiem. Basement Boy, the Sprinkler. Yeah, right. Trzy bomby i to coś. A, jest Brimstone! Jest Brimstone. Samson, spoko. Ale strasznie długo się ten Brimstone ładuje. To jest trochę nie na rękę. O, ty gnoju niemyty. Serio? Bad trip. Jeszcze skończy się na tym, że tego nie przejdę. Ale strasznie długo się ten Brimstone ładuje. Troll bomba to ja podziękuję.
Treasure Room jeszcze nie obczajony. Mamy dwie drogi. Um, tam się będę chciał dostać. Do sklepu, czy ja wiem. A do sklepu też wejdę, wpłacimy te dziesięć monet, jeśli będzie w ogóle maszyna. Ale dobra, trzy serca. Do Curse Roomu nie wchodzę, idziemy do Treasure Roomu. Sklep jest na górze, to spoko. Bad bomby, spoko, niechaj będzie. Kolejne bomby, jeszcze efekt zatrucia do bomb. I idziemy do góry. No tak jak mówiłem, nie, nie kupuję nic. Tylko wpłacam na Donation Machine. Jak odblokujemy Judasa, to pójdziemy sobie na, dopiero wtedy na Greed Mode'a. No i już po... Po... nie wiem, jak się to nazywa. Sprinkler Boy. No i po pipie. Damage plus laka. Damage się bardzo przyda. Jeszcze jakiś Tears Up by był fajny. O Jezu, ale bym dostał.
No, come on, ładuj się. Hierophant? Nie, The Devil. Abym dostał teraz. Cancer! Play-Doh Cookie i Cancer. Cancer się mega przyda do naszych, naszego powolnego ładowania Brimstone'a. Play-Doh Cookie tak średnio mi się przyda. mister Mega, no mogę wziąć. Help up? Mhm. Dokładnie tak. I'm drowsy. No i pięknie działa Play-Doh Cookie. O cholera. O, ale ładny teraz efekt Stonebendera był. Mega mało. I'm excited. Jezus. I'm excited się odezwało. Dalej działa. Um, myślę, że jestem w stanie poświęcić klucze. Wysadzę te kamień, mam sporo bomb. O nie. I kluczyk na... Na treasure room. O Jezu, Play-Doh Cookie jest świetny. Ten laser na Play-Doh Cookie działa, działa świetnie. Ale świetnie działa to Play-Doh Cookie, no naprawdę, bosko. O, I'm excited, I'm excited. Knockout Drops. No to teraz to już w ogóle. Chariot. Myślę, że Chariot się bardziej przyda.
O, knockout drop. The Cage. Cage jest dość tankownym bossem. Wow. I takim sposobem odblokowujemy Azazela. No i świetnie. Knockout, Knockout Drops i Play-Doh Cookie robią robotę. Będzie mini boss? Nie, ale jest skeleton, do którego nie chcę wchodzić chwilowo. Jeszcze te robaki. O, dyszka. Może jeszcze coś wpłacę na maszynę. Eee, sklep. Będą teraz do mnie wyzwaniać. trzydzieści dwie monety wpłacone. I store upgrade poziom pierwszy. Mi to pasi. Ale wylecieli. Ale wylecieli, nie? Znaczy nie mam, niestety nie wejdę tutaj. Znaczy, nie, nie wejdę, tylko... Dobra. Tutaj też nie przejdę tak.
Klucz. Wybieram to. No nie opłacało się. Chariot. Czy ja dostałem w ogóle obrażenia Depths? Chyba nie. Bo to, że to jest ostatni ten. Jeśli się uda, to odblokujemy Dark Boya. Dobra, leci matka. No i po Dark Boyu.
Isaac was cornered. His mother, fueled with the desire to serve her God, was bearing down on Isaac. I will do as I am told, my lord. I love you above all else, Isaac's mother repeated to herself. This was the end of the line for Isaac. His mother was far too strong for him. But just as he accepted his fate, God intervened, sending an angel down from above to stop his mother's hand. And just like that, it was over.
The Womb. Purist. X X X X X X L. Speed. Have a Heart. Right Day. The Guardian. A Priest Fool. The Harbingers. A Cube of Meat. No i cóż. Następny raz sobie polecimy Azazelem. Wydaje mi się, że Magdalene blokuje najpóźniej. No cóż, następny raz będzie Azazelem, a tymczasem ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że się spodobało, więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.